To słowo na literę K odmienia się na wszystkie możliwe sposoby. Mam na myśli kryzys. Premier Tusk zapewniał w Brukseli, że Polska jest bezpieczna i nie potrzebuje ani unijnej pomocy, ani specjalnego traktowania. Czy rzeczywiście nasza gospodarka jest tak stabilna?
Nie, rząd w sprawie kryzysu prowadzi politykę błędną. Już na jesieni, kiedy rząd twierdził, że nie ma kryzysu, a później to tłumaczył w ten sposób, że nie chciał jakby dodatkowo stymulować kryzysu, nie chciał tworzyć atmosfery kryzysu, no popełnił jednak poważne błędy, bo dzisiaj nikt nie pyta rządu, skoro rząd wiedział, że będzie kryzys, no powiedzmy rozumiemy, choć ja nie rozumiem tego, bo nie chciałbym, żeby lekarz nie informował mnie o stanie mojego zdrowia, a zatem nie rozumiem, dlaczego rząd nie mówił o kryzysie, ale dlaczego także w budżecie nie uwzględnił tych czynników kryzysu, dlaczego skonstruowano w Polsce budżet i skierowano do budżet do Sejmu oparty na fałszywych przesłankach, no fałszywych w tym sensie, że wszyscy wokół wiedzieli, że będzie kryzys, a budżet został przygotowany niewłaściwie. Polski rząd obecny nie umie reagować na kryzys, to brzmi moja teza i im więcej o tym słucham, tym bardziej się o tym przekonuję.
Uzgodniliśmy, że odpowiedzią na kryzys powinien być wspólny rynek, tak stwierdził premier Czech Mirek Topolanek po spotkaniu przywódców Unii Europejskiej. Jaka pańskim zdaniem powinna być realna odpowiedź na kryzys?
Realna odpowiedź na kryzys powinna polegać na stymulowaniu rozwoju. To tutaj nie wyważymy otwartych drzwi. Proszę zwrócić uwagę, jak postępują inne kraje. Realną odpowiedzią na kryzys nie są oszczędności, są nie tylko oszczędności, ale stymulowanie rozwoju i pompowanie pieniędzy, przepraszam za takie wyrażenie, do sfery publicznej, na przykład inwestycji publicznych, szczególnie potrzebnych w Polsce. W momentach kryzysu, to wie każdy, kto się tym zajmuje, kluczową sprawą jest szybko uruchomić dodatkowe miejsca pracy, tak by uniknąć czy zminimalizować skutki kryzysu w sferze społecznej. Czyli moment, kiedy kryzys finansowy staje się kryzysem ekonomicznym, to jest też moment, kiedy trzeba się zdecydować na to, by uniknąć potencjalnych skutków społecznych kryzysu ekonomicznego.
Bardzo bym prosił o krótki komentarz dotyczący sytuacji w naszej zbrojeniówce.
A myśmy mówili, panie redaktorze, mówiliśmy o tym, że cięcia, cięcia w, w siłach zbrojnych są błędem i to też znowu, no, wie pan, mamy trochę taki rząd, który jest troszeczkę taką przemądrzałą Zosią Samosią, bo no przecież wystarczy się przyjrzeć, jak wyglądają plany antykryzysowe dużych krajów europejskich czy amerykańskich. Proszę mi wskazać jeden kraj, gdzie w związku z kryzysem tnie się wydatki na zbrojenia. No każdy, kto zajmuje się państwem, wie, że tak postępować nie należy, a Obama zwiększa wydatki na zbrojenia. I on wie, dlaczego to robi. No to jak rząd tego nie rozumie, to niech zapyta innych.
Chciałbym teraz przejść do równie ważnej sprawy, jaką jest euro. W Gazecie Wyborczej napisano, że Donald Tusk uważa, iż próba przekonania braci Kaczyńskich do słuszności przyjęcia euro przez Polskę to, tu cytat, orka na ugorze.
Mam wrażenie, że, Donald, że premier Donald Tusk wolałby, żeby nie rozmawiać o kryzysie, tylko o wymyślonym przez niego problemie euro. To ja mam pytanie do pana premiera, dlaczego wtedy, kiedy ogłaszał ten pomysł, dlaczego następnego dnia po ogłoszeniu przez niego tego pomysłu dopiero minister spraw, minister finansów zamawiał ekspertyzy dotyczące wprowadzenia euro w Polsce i co się działo między momentem, kiedy Donald Tusk został premierem, a momentem, kiedy ogłosił projekt euro w sprawach euro za jego kadencji. Bo co się działo Jeśli chodzi o przemiany ekonomiczne w Polsce w czasie rządów Jarosława Kaczyńskiego, to ja odpowiadam. To było zmniejszenie deficytu, zmniejszenie bezrobocia i zmniejszenie inflacji do takiego poziomu, że właśnie wtedy można było zacząć rozmowy. Ale wtedy, kiedy można było je zacząć, premierem został akurat Donald Tusk. Więc pytanie, co zrobił w tej sprawie w pierwszym roku swojego urzędowania? Mam wrażenie, że dzisiaj chyba każdy sobie zdaje sprawę, że to jest, że problem euro jest wymyślonym problemem, swego rodzaju batem na opozycję. Widać wyraźnie, że Unia Europejska, widać po ostatnim szczycie, nie zamierza zmieniać kryteriów przyjmowania euro, a zatem wiadomo też, że w takim jakimś szczególnie szybkim, szczególnie szybkim trybie euro przyjąć się nie da i trzeba Polaków o tym rzetelnie, realnie informować. Ja mam pytanie ostatnie w związku z tym do rządu, czy naprawdę ciągle uważa, że rok dwa tysiące dwunasty jest realny dla przyjęcia euro? I czy przypadkiem nie będzie tak, że już od początku wiedział, że to jest nierealne, a na koniec oskarży o to opozycję?
A pańskim zdaniem kiedy powinniśmy wprowadzić euro?
Wiem kiedy, wtedy, kiedy będą dobre warunki przyjęcia tego euro dla Polaków. To nie jest taka sprawa, którą możemy sobie jak w zamkniętym seminarium eksperckim powiedzieć. To jest sprawa, która dotyczy każdego polskiego portfela. I euro może być przyjęte tylko wówczas, jeżeli będzie to moment optymalny z punktu widzenia polskich kieszeni. Myślę także o, o, o kursie wymiany. I to nie jest taka decyzja, którą można sobie podjąć po prostu dlatego, że się lubi euro albo nie lubi euro. To jest decyzja, która dotyczy interesów Polski i interesów wszystkich Polaków. I tylko w tym trybie może być sensownie podejmowana.
Będzie pan kandydował do Europarlamentu z Podkarpacia?
Przy każdych wyborach na Podkarpaciu muszę się tłumaczyć, dlaczego nie, nie będę kandydował. W tym momencie nie ma takiego planu, natomiast zawsze, kiedy tu przyjeżdżam, żałuję tego, że no tak się złożyło z różnych powodów. Nie, nie tylko była to moja wola, że zostałem posłem z innego regionu, bo czuję bardzo dużo związków z Rzeszowem i wszyscy, którzy próbowali, wiedzą, że na hasło Rzeszów zawsze reaguję pozytywnie i, i wszystko, co dotyczy Rzeszowa, co jakoś może pomóc Rzeszowowi, jeśli tylko ktoś mnie zaprasza, oczekuje czegoś, staram się wypełnić w stu procentach. Także czuję się z Rzeszowa i, i mam nadzieję, że jakoś tak Pan Bóg sprawi, że będę mógł dla Rzeszowa robić więcej w przyszłości.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.